Cześć, cześć! Auryczny Tarot i aura tygodnia od trzydziestego marca do piątego kwietnia. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Horoskop dla wszystkich znaków zodiaku w kompaktowej wersji, bez przedłużania, bez zbędnych komentarzy, a więc wyzwanie, niebezpieczeństwo lub to, na co powinniście zwrócić uwagę i rada oraz energia tygodnia, a także rada od kart Lenormand i szybka karta tak lub nie od kart pomocniczych. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, mam nadzieję, że się trzymacie dzielnie i tak trzymajcie, wysyłajcie pozytywną energię do sił kosmosu, aby pomagały nam w codzienności tej nieco innej, nieco odmiennej, trochę może nowej, a nawet bym powiedziała dla niektórych niepewnej. Ale pamiętajcie, że w tych pozytywnych afirmacjach, w tym pozytywnym nastawieniu siła, a więc ja też tu jestem po to, żeby Was wspierać, po to, żeby Was też informować, abyście mieli łączność z tym, co ewentualnie gdzieś wokół może się pojawiać. Natomiast pamiętajcie, że czytania są ogólne, pamiętajcie, że jest to kierowana energia do wszystkich, pamiętajcie również, że może, ale nie musi z Wami rezonować. Fajnie, jeżeli dacie znać, podzielcie się opinią. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam i przechodzimy do sedna. I zapraszam wagi. Zobaczmy wagi, co zatem dla Was w tym tygodniu od trzydziestego marca do piątego kwietnia. Waga. Jakie wyzwanie dla wag w tym tygodniu od trzydziestego marca do piątego kwietnia? Wyzwanie dla wag. Co stanowi przeszkodę, co stanowi dla Was zagrożenie? Co stanowi dla Was przeszkodę? I jaka jest rada dla Was, drogie wagi? Rada dla wag. Energia tygodnia to Jowisz w rybach, a więc taka energia pewnych wpływów, ulegania innym, a mówiąc wprost uwodzenie. A więc uwodzenie, które może być kierowane w Waszą stronę lub też Wy będziecie chciały uwodzić. Mocna, fajna, dobra, miłosna energia. A więc dla Was ten tydzień taki uduchowiony, tydzień zastanawiania się, kontemplacji również nad tym, co jest ważne dla Was tak duchowo i co jest, co stanowi dla Was ta druga osoba, co stanowią dla Was pewne emocje również, wartości pewne. Taki tydzień może być trochę skłaniający do pewnych przemyśleń. To może być również energia, która będzie chciała Was pchać w stronę poświęceń na rzecz innych.
I również energia dużej, wyostrzonej intuicji. Co jest wyzwaniem dla Was w tym tygodniu? A wyzwaniem dla Was jest z kolei Jowisz w Baranie. A więc taka energia, która pokazuje trochę większą ekspansywność, trochę taki pęd do podejmowania się nowych działań, nowych przedsięwzięć, również miłości, również związków, również relacji. A więc taka energia startu, bym powiedziała, energia początków, energia rozpoczynania i wchodzenia w coś. To jest wyzwanie dla Was, abyście chciały albo abyście uważały. Co zaraz, o czym sobie zaraz powiemy. Wyzwaniem dla Was jest pewne tempo również, może relacji, może rozwoju sytuacji, może tego charakteru, który wiąże się z podejmowaniem się czegoś. A więc tutaj dużą rolę mogą grać szczegóły, dużą rolę mogą grać, może grać czas i również wstrzelenie się w odpowiednią nutę z tymi rzeczami, których, e, których chcecie się podejmować albo które są chętne, aby Was angażować w coś. A więc tutaj dużą uwagę powinniście skupić na tym w tym tygodniu, czy się nad czymś pochylić, czy jeszcze się wstrzymać. To mogą być przedsięwzięcia związane z założeniem czegoś nowego, z rozwojem czegoś nowego, z pójściem i rozpoczynaniem, we wchodzeniem w relacje. To wszystko, co wiąże się z odpowiedzią na to kuszenie, z odpowiedzią na to uwodzenie, a więc e, mogą Was chcieć w tym tygodniu e, podkręcać różne osoby, mogą Was chcieć podkręcać różne sytuacje do takiej inicjatywy, do tego, żebyście wykazali się aktywnie, do tego, żebyście się w ogóle nawet i tylko i wyłącznie ustosunkowali do czegoś. A więc to jest wyzwanie. Przeszkodą dla Was, a więc taką czerwoną lampką tutaj jest energia Wenus w Skorpionie, a więc nu- pewna nuta domysłów, niewiedzy, sekretów. To karta, która może mówić o tym, że będziecie nadmiernie coś idealizować, że będziecie sobie stawiać wszystkie plusy, nie, nie chcąc widzieć minusów, że będziecie bardzo pochłonięci faktem uczestniczenia w czymś, dążenia za wszelką może cenę do tego, żeby coś robić, bo to wyda Wam się intratne, ciekawe, fascynujące. A karta mówi: uważaj na to, czego nie widzisz, uważaj na te szczegóły, których nie dostrzegasz, bo nie możesz, bo nie masz odpowiedniego pakietu informacji, bo nie masz odpowiedniego zasięgu, aby to coś dostrzec, aby to coś zobaczyć, aby sprawdzić. Dla niektórych również to jest przestroga przed tajnymi związkami, a więc jeżeli będziecie miały ochotę lub los będzie Was pchał w stronę wykazywania się aktywnością, podejmowania się jakichś takich tajnych, ukrytych spotkań, no to tutaj uwaga, bo to jest w tej karcie przestrogi. A więc wszystkie tajemnicze i tajemne schadzki, tajemne miłości nawet, tajemnice, które mogą chcieć ujrzeć światło dzienne, są w tym tygodniu dla Was przestrogą. A więc jeżeli skrywacie coś, jeżeli chcecie coś ukryć, to miejcie się na baczności, bo to faktycznie może chcieć gdzieś się pokazać innym, może zostać zdemaskowane. Więc tutaj uważajcie na es em esy, maile, to co w jakiś sposób chcecie przed światem ukryć.
W większości przypadków jest to karta, która Was przestrzega przed tymi nowymi inicjatywami, które mogą skrywać przed Wami pewne sekrety i mogą nie być do końca w ten sposób przed Wami dla Was jawne, uczciwe, w stu procentach pewne. Szczególnie, że karty pokazują, abyście zachowali bezstronność. Karta Rada mówi Wam, zdystansuj się, a więc nie angażuj się w to aż za mocno. Nie włączaj się w tą sytuację całym sobą. To karta, która radzi Wam, podejmuj samodzielne decyzje, a więc patrz w taki sposób, który nie jest poddany niczyim wpływom. Przeanalizuj również pewne sprawy trochę może później, poczekaj na coś, odetnij się. A więc taka rada na ten tydzień, więc może ten tydzień nie będzie jeszcze korzystny do tego, żeby w coś nowego wchodzić. Może za dużo jest pewnych takich niuansów, które będą wzbudzały i w Was również pewne podejrzenia. A więc jeżeli będziecie mieli takie przesłanki, jeżeli będziecie zauważać pewne znaki, sygnały chociażby Wam wysyłane od losu, no to tutaj może jeszcze chwilę poczekajcie. Co chcą Wam karty Lenormand powiedzieć? Zobaczmy jeszcze na ten tydzień dla Was, drogie wagi. Tydzień dla wag, trzydziestego marzec, piątego kwiecień. Jaka, jakie przesłanie od kart Lenormand dla Was? Wagi, trzydziestego marzec, piątego kwietnia. trzydziestego marzec, piątego kwietnia. Karty mówią, zwróć uwagę na siły witalne, a więc możecie czuć się w tym tygodniu trochę też przemęczeni. Na to zwróćcie uwagę. Karty Wam proponują odpoczynek. Karty mówią, że jeżeli czujecie pewien, pewne wyczerpanie, które może Was tutaj charakteryzować w tym tygodniu, to faktycznie złapcie dystans i odpocznijcie, tak? Czyli nie bierzcie na siebie zbyt dużo. Dla innych z kolei a, fajne relacje w związkach, tych stałych, również pewne umowy, tak ustne jak i pisemne, które mogą Was gdzieś trapić, mogą być dla Was niepewne, tutaj mi się pokazuje jako zwieńczone sukcesem. Czego Wam z całego serca życzę, aby tak było. I zobaczmy jeszcze, jaka odpowiedź na Wasze pytania, więc pytanie na tak lub nie. Zadajcie sobie w myślach, a ja wylosuję dla Was odpowiedź. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, miejcie do tego dystans, ale jeżeli Wam się to potwierdzi z czasem, to będzie mi miło, jak dacie znaka w komentarzach. A więc wagi i odpowiedź na Wasze pytania. A więc odpowiedź dla Was brzmi nie, to będzie Cię kosztować zbyt wiele wysiłku, zbyt wiele siły. Drogie wagi, życzę Wam ochronnej aury tego tygodnia i widzimy się za tydzień. Dajcie znać. Do zobaczenia. Zapraszam, Skorpiony.